Jedna z pań doktor znalazła szkolenie pana Mariusza Obody i poszła na nie sama. Jak wróciła po tym szkoleniu, była tak nieprawdopodobna metamorfoza w niej samej, z osoby zagubionej nagle stała się zupełnie inną Elżbietą. Zaraziła nas wszystkich tą ideą i stąd ja zainteresowałam się w ogóle grupą OMD i panem Mariuszem Obodą.
Mam wrażenie, że wzbudzamy w pacjentach większe zaufanie. Zmieniło się nastawienie do kompleksowych, droższych rozwiązań. Łatwiej jest nam rozmawiać z pacjentami o cenach. Niektórzy lekarze czuli dyskomfort, gdy omawiali drogie prace. Dowiedzieliśmy się, jak i kiedy przedstawiać kompleksowy plan leczenia. Dzięki temu pacjenci stali się bardziej otwarci i jesteśmy dla nich partnerami, którzy wspólnie dochodzą do najlepszych decyzji.
Po pierwszym szkoleniu zobaczyłam, że te metody są bardzo proste i łatwo dają się przenieść w rzeczywistość, tak? W naszą stomatologiczną rzeczywistość. Przynoszą namacalne efekty, czyli korzyść materialne. No to <laughs> oczywiście dalej ten temat był kontynuowany. Tak? Także w tej chwili nasze dochody wzrosły o 100% na pewno po przejściu wszystkich etapów szkoleń pana Mariusza.
Ku mojemu zaskoczeniu w gabinecie zmienił się profil przyjmowanych pacjentów. Chodzi mi głównie o to, że więcej robię droższych prac protetycznych. Pacjenci wydają się być bardziej zadowoleni. Zwiększa się systematycznie ilość przyjmowanych osób.
Po ponad 20 latach pracy z całym przekonaniem mogę powiedzieć, że satysfakcja pacjenta nie wynika tylko z jakości wykonanej usługi. Zwłaszcza, że w wielu sytuacjach nie jest on w stanie tej usługi ocenić. Szkolenia OMD wychodzą właśnie naprzeciw tej potrzebie. Jak sprawić, aby pacjent po zakończonej wizycie czuł satysfakcję, <clears throat> miał przekonanie, że takiej jakości usługi i takiej jakości obsługi nie otrzymałby w innym gabinecie stomatologicznym.
Dla mnie, jako dla pracodawcy, ten kurs uświadomił mi, jak w dobry sposób zarządzać personelem, zarządzać gabinetem i co najważniejsze, jak wykorzystać potencjał, który tkwi w każdym z naszych pracowników. Ja sama nauczyłam się także na tym kursie, jak dobrze wykorzystać swój własny potencjał.
Odbyliśmy dwa szkolenia zamknięte w naszej grupie i przyznam szczerze, że korzyści zdecydowanie prześcignęły moje oczekiwania. Oczekiwałam, że ci ludzie troszeczkę się zmienią i podejdą inaczej do pacjentów, wyciągną to, co z nich najlepsze.
Istotnie tak się stało, ale ci ludzie przede wszystkim zmienili sami siebie i myślę, że to zaczęli odczuwać pacjenci.
Zaczęłam od prostych zabiegów typu wybielanie, potem zaczęły się poważniejsze prace typu zaawansowana protetyka, ortodoncja, bardziej specjalistyczne zabiegi chirurgiczne i muszę bardzo obiektywnie stwierdzić, że inwestycja się zwróciła wielokrotnie. Gorąco polecam.
Spotkanie z panem Obodą było bardzo fajne, dlatego że kilka prostych słów, dosłownie prosto powiedziane zdania, okazują się, że czynią cuda. Wcale nie trzeba pacjentowi wytłumaczać całego epistołu wielkiego. Powiedzieć dwa, trzy krótkie zdania i one więcej działają, więcej robią niż takie wydumane nasze przekonywanie.
Wszystkie przykłady, które pan Mariusz podaje na szkoleniach, są ściśle związane ze stomatologią. Nie jest to gadanie ogólne, <laughs> krótko mówiąc, tylko naprawdę konkretne przykłady są podawane, stomatologiczne. I to jest bardzo ważne moim zdaniem. Ja generalnie zawsze zwracam uwagę na prostotę przekazywania informacji i w 100% te szkolenia spełniały moje oczekiwania.
Mariusz zmienił sposób myślenia u wielu lekarzy. Bardzo nad nimi pracowałam, żeby ich przekonać do oferowania droższych, lepszych prac. I często słyszałam, że to nie wypada, bo to pacjenta nie stać, bo to się tak nie da, bo nie można. I Mariusz niejako otworzył nam oczy na to, że tak w zasadzie to my jesteśmy nie fair w stosunku do pacjenta. Może ja to źle mówiłam. On powiedział to w taki sposób, że obecnie lekarze czują się zawstydzeni, jeżeli nie przedstawią nawet tego najdroższego wariantu leczenia i ku ich zdziwieniu pacjenci chętnie się na to decydują.
Spotkanie z firmą Omd było jakimś, no, jednej z drugiej ogromnym wyzwaniem, bo to jest nowa wiedza, jakby, a z drugiej strony no to było to coś wspaniałego, coś, co mogło bardzo wiele dać dobrego. I dało. Po już tych wszystkich stopniach ja zupełnie inaczej mam zupełnie inny stosunek nawet do pacjentów. Jakby kontakt mój z pacjentem jest inny.
Obserwuję również, że po szkoleniach wzrosła pewność siebie pracowników. Asystentki nasze i rejestratorki stały się odważniejsze i bardziej aktywne w kontakcie z pacjentami.
Odpowiednie uświadomienie pacjentowi jego własnych potrzeb sprawia, że oni chcą inwestować w swoje zdrowie.
Kiedyś ktoś na targach powiedział, że szkolenia OMD są drogie. Rzeczywiście przed szkoleniem może się tak wydawać.
Ale po kursach moje zdanie jest odmienne. Osiągnięte korzyści zdecydowanie przekraczają inwestycje w rozwój pracowników i w rozwój samego siebie.
Dzięki kursom pacjenci mają poczucie większej pewności, bezpieczeństwa, zadowolenia i chętnie polecają nas innym ludziom.
Diabeł tkwi w szczegółach i właśnie pan Mariusz był w stanie nam te szczegóły naświetlić i w połączeniu tych szczegółów okazało się, że to jest łatwe, przyjemne oferowanie tych usług i ja nabrałam osobiście większej odwagi.
Pan Mariusz jest bardzo takim ciepłym człowiekiem, tak? Bardzo szybko sobie, moim zdaniem, zjednuje ludzi do siebie tym, że jest szczery, jest taki otwarty, ma łatwość przekazywania tej wiedzy, którą posiada.
Po takim kursie cały zespół świetnie współpracuje ze sobą, także na zewnątrz wygląda to bardzo profesjonalnie i pacjenci czują się bardzo bezpiecznie i bardzo dobrze w naszej praktyce. Po jakimś czasie od zakończenia zorganizowanego tutaj dla naszego gabinetu kursu przez Mariusza Obodę zauważyłam z zadowoleniem, że zespół jest pewniejszy w kontaktach z pacjentami, łatwiej im odpowiadać na pytania, lepiej obsługują i bardziej profesjonalnie pacjentów, którzy przychodzą do gabinetu. Zawsze wiedzą, co odpowiedzieć i w jaki sposób poprowadzić pacjenta.
Pan Mariusz Oboda ma ogromne doświadczenie i co najważniejsze, bardzo chętnie się tym doświadczeniem dzieli. Uczy nas mówić prostym językiem i sam jest przykładem tego, że o trudnych zagadnieniach można mówić w sposób zrozumiały, prosty, interesujący. Ma dużą łatwość nawiązywania kontaktu z grupą, to też szkolenia z panem Obodą przebiegają w miłej, przyjacielskiej atmosferze.